O, jesteście no. Siema, moi drodzy, dzisiaj postanowiłem sobie pograć e, w mapę o nazwie Szpital Maple. Dzisiaj będziemy ogólnie lekarzem leczyć, leczyć chorych osób, więc będzie ciekawie. Zapraszam do oglądania. <laughs> Aj, aj, aj. O, jesteśmy? Dobra. Wchodzimy tam. O, jesteśmy. O, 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 już. A, musimy brać rolę. Dobra, to bierzemy. Dobra, jesteśmy. Gdzie ja jestem? A, tu jestem. Tu już muszę strój oczywiście sobie wziąć. Co się dzieje? A, już jestem. Dobra. Dobra. Dobra, bierzemy swój strój, bo stroju to się nie obejdzie. Dobra, jesteśmy w Musi teraz idziemy do sali sprawdzić. A, jeszcze płyn do dezynfekcji wezmę, weźmy. Bardzo mi się przyda w sumie. Dobra, musimy zadać w sali, czy ktoś to prosi pomocy. Tamtego. Pomogę jej. O co chodzi? A, tam. Pani w ciąży. Nie, tamto jest. Jezus, dobra, czekajcie, ciszę troszeczkę. Troszeczkę ciszę, tam już te piski, to masakra. O, dzień dobry. Brawo. Nie ma tu nikogo, chyba trzeba iść na wyższe piętro. Tylko, ale naprawdę chore, znaczy, że tam to. Nic ważnego, moi drodzy już. Tamte. Aha, aha, Boże, no, no dobra. Muszę udać się na niższe piętro. Dobra, udajemy się na niższe piętro. Musi... O, jesteśmy. Jest opieka medyczna. Alberto to się sali, czy coś. Jest muzyka, ale nikogo tam nie ma. Przecież mamy dużo lekarzy, a, a w ogóle raczej ile mamy pacjentów. Pacjentów to mamy... O, dużo mam. O, mam dużo pacjentów do obsłużenia. No to okej, więc mamy, więc jesteśmy. Mamy jeszcze catchphrase. Dziękuję, dziękuję za dzisiejszy catchphrase po prostu, dzięki. O, energetyki tam były, ale nie, nie. A, a, a w ogóle to, moi drodzy, energetyków się już nie da kupić, bo już jest ustawa wprowadzająca zakaz energetyków do osiemnastego roku życia, więc, więc już energetyka nie kupicie. A, ale przynajmniej, moi drodzy, będzie zdrowi przynajmniej, to.
Muszę jej pomóc. Przepraszam, potrzebuję pani pomocy. Dobra, musimy jej pomóc. Poczekaj, gdzie ja tu wchodzę? Dobra. Dobra, muszę coś wziąć. Potrzebuję pani kroplówki kompletnie, muszę ci. Dobra. Dobra, mam, to było, dobra. Nabierze siły i myślę, że wszystko... Dobra. Dobra, mamy. Czekaj, co to? Czekaj, bo... Dobra. Dobra, ona tu siedzi. O! Dzień dobry! A nie, tamta już nie trzeba. Dobra, jak musimy... Czekaj, muszę wstać. O, dzień... O, dzień... Dzień dobry. Pan, dzień dobry. Dobra, o, o. Akurat pomogłam, miły byłam. Więc pierwszy wystrzał byłem dobry uczynek przynajmniej, więc jestem chyba już najlepszym chyba pomagaczem. Ajaj, dobra. O, ja, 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 ja nawet patrzeć na to nie mogę. U, co tam się dzieje? Co oni tam robią? <laughs> Co tam się dzieje? O, tam dziecko. Dobra, zadełko. No wcale tak zapalone, bo to będzie wyglądać jak z horroru. A pani to co? Co nagrane właśnie się tu zapali, to jest chyba ciemno. Nie, tak daj, będzie gasiła, to się... Czekaj, ktoś przyjechał. Muszę iść na izbę przyjęć. Przyjechała karetka. Przyjechała znowu karetka, muszę iść, muszę iść. Idę tam, muszę, muszę pomóc. Tylko tutaj sobie na chwileczkę. Czy tu dobra? Obym sobie nic nie połamał. Muszę iść na dół zobaczyć. Co się tam dzieje, bo... Chyba karetka przyjechała, to by... Chyba potem jeszcze... Co tam się dzieje? Pani woźna. Muszę tutaj założyć coś tu.
Dobra, nie wiem, czy jest. Umyję sobie ręce. O, nie, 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 nie. Lepiej, lepiej te rękawiczki zdejmę i umyję zaraz ręce już. O, dobra, to załóżmy sobie rękawiczki, dobra, idziemy. Idzie, idziemy zobaczyć, kto, przy, kto tu znowu przyjechał. Bo to jest... Zobaczmy, kto przyjechał. Że tu jakaś karetka przywiozła. Coś przyniosła? Halo, coś przyniósł, przyniósł? Halo! Nie, to jest coś... To tylko mój własny czas. Mój własny czas tylko zabiera on. Leczyłem tylko jedną osobę, ale w sumie to jest nieważne. Znaczy, jaki, jaki, gdzie ja jestem, jaki, jaki level już osiągnąłem, ale chyba nie... Ciekawe, jaki poziom ja już mam. Czekaj, zobaczmy. pięćdziesiąt na pewno nie. Muszę wejść na lekarza, muszę wejść. O, czternasty, dobra, czternasty poziom. Udało się dojść do czternastego poziomu. No zdejmę już jej te parę K G, już zdejmę w sumie. Mogę już zdjąć w sumie jej coś. Chyba już jej tą maskę tlenową mogę już zdjąć, bo ona i tak chyba już chyba dostała to, co potrze-, czego potrzebuje. Odłącz to już. Połóż chyba te kroplówki, dostała tyle, co trzeba. Mogę może zgaśmy. Nie, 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 to ja dobra. Dobra, załącz światło. Ale co się tam dzieje? Co tam się dzieje? sto czterdzieści, sto czterdzieści, dziewięćdziesiąt, o Jezus. Nie. A o co chodzi wtedy? Nie dziękuję, z tego to nie chcę. Czekaj, bo to... Poczekaj, po coś... Poczekaj, bo ja się z jakimiś rzeczami tu bawię. Zamiast pomagać innym osobom. O, w recepcji nikogo nie ma, ty! P. Nie wiem, nie wiem, czy jestem teraz... Dzień dobry, panie, bo już się lepiej czuję. Ospa wietrzna. Ospa wietrzna? Moi drodzy, ogólnie to, to pięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent osób, dzieci w Polsce ma ospę wietrzną, więc uważajcie. Tak, tak, taki poradnik wam daję. Get away. Potrzebna to szybkość pomocy już. Tutaj zobaczcie. Dobra, się. Nie wiem, czy jest sens. Nie powiem.
Nie, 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 ja... Nie, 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 ja muszę iść pomóc tam pacjentce, on ma ospę wietrzną, chociaż... Ja chociaż maseczkę może założę, bo jeszcze może na mnie zarazić może. No i widzicie, zachorowała na ospę wietrzną. Nie dało się jej ratować, także ja już będę kończyć ten odcineczek. Bye.